Koziorożce, zobaczmy, co się dla Was wydarzy w czerwcu 2023, a na koniec tego czytania jeszcze wylosujemy słowa mocy, afirmację, taką mantrę, którą możecie powtarzać, kiedy chcecie, przez czerwiec, żeby podwyższyć swoje wibracje. Dobrze, zacznijmy od pierwszej karty. I ta karta powie nam o energii ogólnej miesiąca. Oho! <laughs> Ostrzeżenie przed burzą. No i właśnie. Słuchajcie, no czuję, że tutaj będzie intensywnie, wiele energii się pojawia. Tutaj jest coś na kształt tornada, także będą zawirowania różne. Są chmury, więc jest deszcz, więc jest ciemno. Coś będzie niewiadome. No tutaj takie jakieś zawirowania, nieprzyjemne trochę. Ale są też błyskawice, także będzie intensywnie, ale te błyskawice mówią mi o tym, że będą jakieś olśnienia, tylko może takie trochę szokujące, że się po kimś czegoś nie spodziewałeś, a on to zrobił. To mi przychodzi na myśl i będzie też dużo emocji, duże fale emocji, wybuchy, bo mamy tutaj na tej karcie, zobaczcie, wzburzone fale, wzburzoną wodę. Są też ruiny i to mi mówi o tym, że coś starego musi się rozpaść i wtedy coś się wyczyści. No bo burze są po to, żeby coś wyczyścić, tak? Ale zobaczmy, zobaczmy, nie wybiegam. Zobaczmy drugą kartę, która mówi o tym, co wzrasta w waszym życiu, bo ja nie widzę, żeby tutaj było ciemno, czarno i zero nadziei. <laughs> No tak, no zobaczcie. Szczęśliwa rodzina. Po burzy zawsze wychodzi słońce i jest tęcza. Zobaczcie, niesamowite to jest. Będzie szczęśliwe zakończenie, cokolwiek to dla Was będzie, bo dla każdego to będzie coś innego, ta burza albo parę rzeczy nawet. Coś starego musi się rozpaść. O wow! Zobaczcie, jaka synchronizacja tu jest. To jest jakby prawie to samo miejsce na tych dwóch kartach, tylko tu jest burza i tu są jakieś ruiny. A tutaj jest szczęśliwa rodzina, wszędzie jest woda, jesteśmy nad morzem, tak? Tu są wzburzone fale, tu są spokojne. A zatem przechodzicie przez fale sztormu, burzy.
Emocje będą bardzo mocne, ale potem nastaje cisza i spokojne są fale i emocje wasze też są spokojne. Jest takie uspokojenie, więc to wszystko dobrze się skończy. Ta burza to nie jest żadna kara, to może być trudne, ale to jest po to, żebyście mogli zamanifestować tą szczęśliwą rodzinę. I tutaj nie musi tylko chodzić o założenie rodziny, o stworzenie związku. Oczywiście może o to chodzić, ale to może być przyjaźń, to może być grupa jakaś, społeczność, jakaś współpraca. Wszystko to, co sprawi, że będziecie szczęśliwi. Mam na myśli to, co wprawia w Was uczucie szczęścia, bo to Wy jesteście szczęściem, oczywiście, nie jakaś sytuacja Wasza nie sprawi, że będziecie szczęśliwi, ale to, no tak się mówi, prawda? A zatem coś pięknego wydarzy się dla Was, spełnią się marzenia po tej burzy. No zobaczmy, zobaczmy, o co tutaj chodzi. Trzecia karta mówi o tym, co odchodzi z Waszego życia. <laughs> Odejdź. Karta odejdź przy tym, co odchodzi. Niesamowite synchronizacje są tutaj, ale Wy jesteście chyba na razie jedyną grupą w tym miesiącu. Jeszcze wszystkich czytań nie zrobiłam. Ale jedyną grupą jesteście, która ma tak dosadnie powiedziane, co się będzie działo. No może nie wszystko z wielkimi szczegółami, ale mamy główne zwroty akcji <laughs> zapowiedziane, tak? Odchodzicie z jakiejś relacji, z jakiegoś środowiska, odchodzicie od tego, co już Wam nie służy, a wiecie od jakiegoś czasu, że Wam nie służy i niestety byliście zbyt przywiązani, dlatego wszechświat potrzebował Wam <laughs> zasugerować, że już czas zadbać o siebie, więc jest ta burza, prawda? No właśnie. A zatem czas już odejść od czegoś. Mówiłam, że jakieś stare rzeczy muszą się rozpaść. Dla każdego z Was to będzie coś innego, bo to jest czytanie kolektywne. Ale coś tutaj musi się rozpaść. Dobrze, zobaczmy, co potrzebujesz wiedzieć, jeżeli chodzi o czerwiec. Druga czakra, yin-yang, równowaga i cierpliwość. No proszę. Mówiłam, że jest bardzo dosadnie, a teraz wchodzimy do sfery duchowo-energetycznej, bo to są dla Was wskazówki, co potrzebujecie wiedzieć, żeby okiełznać tę burzę, bo ta burza to jest burza w Waszym życiu oczywiście, metafora, prawda? Ta burza jest manifestacją w Waszym życiu tego, czego nie oczyściliście w drugiej czakrze.
Tak, tutaj wynika z tych kart jasno. Tam w drugiej czakrze macie jakąś dysharmonię. Druga czakra jest połączona z energią kreacji, z energią seksualną. Także tutaj w tych tematach to mogą być jakieś blokady, ale będziecie w stanie je oczyścić, gdy będziecie harmonizować tę czakrę. I to możecie zrobić za pomocą medytacji z tą czakrą, ponieważ, tak jak wspominałam, najpierw na poziomie energetycznym pojawia się coś, a potem się manifestuje tutaj jako burza, więc zajmując się sferą energetyczną, zobaczycie, jak szybko ta sytuacja się zmieni, chociaż też w tym miesiącu potrzebujecie być cierpliwi, tak? Cierpliwość jest waszą mocną stroną. Nawet jak na zewnątrz wieje, leje, oczywiście metaforycznie, ale tutaj to się dzieje, tamto, takie emocje, to waszą siłą jest cierpliwość. I harmonizacja tej czakry cierpliwie, a wtedy zobaczcie, to się tak przetransformuje, to co wzrasta, szczęśliwa rodzina, tęcza, piękne szczęście. I warto być cierpliwym i zharmonizować tę czakrę za pomocą na przykład medytacji albo jedzenia, albo jednego i drugiego, żeby przetransformować tę burzę tutaj w ten spokój, w to szczęście. Jeśli potrzebujesz pomocy w medytacji z energią czakry sakralnej, to zapraszam na taką medytację, jest na moim kanale. Link będzie na końcu tego filmu, ale poczekajcie, bądźcie cierpliwi, bo jeszcze teraz zobaczymy, co manifestujecie. Jakie dary od losu otrzymacie w czerwcu. Wspólnota, <laughs> proszę, i możliwości. Wow, pięknie, zobaczcie, jak przepracujecie, a właściwie zharmonizujecie to, co macie w dysharmonii w drugiej czakrze i będziecie cierpliwi, nawet jeśli będzie burza emocjonalna, to wtedy bardzo szybko przetransformujecie się na wyższe wibracje szczęścia, miłości, zaufania, ale dzięki tej burzy, w trakcie tej burzy też na poziomie międzyludzkim zobaczycie, komu możecie ufać, od kogo lepiej odejść, z kim możecie stworzyć rodzinę, związek, przyjaźń, społeczność, bo patrzcie, tu jest karta społeczności. Także oczywiście to może chodzić o rodzinę i związek, ale nie tylko, to może być i to, i to, i społeczność, i rodzina, i związek. Zobaczysz w końcu, komu możesz ufać i kto zostanie z tobą nawet w trakcie najcięższej burzy, tak?
I ta społeczność, którą zbudujesz z tymi ludźmi, da Ci nieograniczone możliwości. I nie tylko Tobie, bo im również. Więc to jest taka piękna symbioza na wyższych wibracjach i czeka Cię wspaniałe doświadczenie wsparcia społeczności oraz tego, jakie to daje możliwości. Ale przetrwaj tę burzę cierpliwie. Wow. Zobaczmy Waszą afirmację. Słowa mocy. One często jeszcze wyjaśniają trochę coś tutaj. O! No tak, dwie wypadły. Zacznijmy od pierwszej. Ufam, doświadczam radości i cudu dnia dzisiejszego. Zobaczcie, to jest piękne. Nawet jeśli będzie burza jakaś emocjonalna, jakieś konflikty między ludźmi, coś, jakieś próby w Twoim życiu, to ufając, że to jest taka teraz droga Twoja, żeby oczyścić się i odejść z sytuacji, które Ci już nie służą, to wtedy zaczniesz doświadczać radości i cudów. Cudów dnia dzisiejszego. Bądź tu i teraz, a wszystko przetransformuje się pięknie. A teraz druga afirmacja. Czuję się dobrze, będąc sobą. Kocham i szanuję siebie. Zobaczcie, tu mamy wskazówkę na temat tego, o czym może być ta burza, bo tak dokładnie o czym to nie wiemy. Mamy generalnie tematy zarysowane. No bo to jest czytanie kolektywne, to będzie dla każdego coś innego, ale tu są małe wskazówki. Tutaj może chodzić o Waszą samoocenę, jakieś sprawy, które wyniosą do góry Waszą samoocenę i sprawdzą, czy kochacie siebie i szanujecie siebie wystarczająco, a jeśli nie, to nauczycie się kochać siebie i szanować. I wtedy wzniesiecie się do góry, do tej wyższej energii szczęścia i spełniania marzeń. Wow! A jeśli chcecie mieć jeszcze więcej szczegółów na ten temat, zobaczyć, co więcej się wydarzy, to możecie to mieć już teraz. Zapraszam na moją stronę Patreon, gdzie możecie zostać moim patronem, wybrać opcję wsparcia, a wtedy w zamian będziecie otrzymywać rozszerzone czytania, czytania prywatne, to zależy od tego, jaką opcję wybierzecie. A ja Wam będę niezwykle wdzięczna za to. Jeśli chcecie wygrać darmowe czytanie ze mną, jednorazowe, to przeczytajcie opis tego filmu, tam jest instrukcja. Koziorożce. Bardzo ważna jest dla Was na sferze duchowej, energetycznej harmonizacja czakry sakralnej. To pomoże Wam przetrwać tę burzę i ustabilizować, uspokoić emocje. A zatem zapraszam Was na tę medytację, ona pokazuje się na ekranie.
Dziękuję i wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.